Witam serdecznie. Chciałem pokazać, jak pasieka po prostu się oblatuje. <laughs> Mamy około 12 stopni. Jest 18 albo 19 dzisiaj listopada. I pszczoły po prostu latają. To jest jeden z ostatnich dni, w którym tak pszczoły będą latały. Później będą temperatury poniżej 10 stopni. Nie widzę, żeby pszczoły przynosiły pyłek. Bynajmniej te, co latają. Może są tylko to obloty oczyszczające. Więc tak to wszystko wygląda. Pozdrawiam serdecznie.